Podejście sto dziewięćdziesiąte dziewiąte. Uwaga. To nie jest takie proste, jak się komu wydaje. Tito S T, się pali, się wie, powoli rozkręcam się, a ty, złowieszczu jebany, pierdol się. Tyle. A ten kawałek się nazywa Dla Kobiet. Wszystkiego najlepszego za dzień wczorajszy. Elo. Elo, elo, cztery dwa zero, Tito S T, pozwólcie, że przywitam się. Zajebisty bicik, a po nim semknie, kurwa Tito S T. Eee. Kobitki, życzenia wam śle, niech się wam dobrze wiedzie, e, e. I tu pozdro dla mamusi, co zawsze wspiera mnie tu w biedzie, e. Matulu, niech ci się wiedzie. Życzę tej kobiecie zdrówka, bo tyle starczy, by zresztą poradziła se, se, a ty każda ma znajomo, psia psiło, ciągle kurwa staraj się, się. Kochać życie swe, problemy pierdol je, nie zginął we mgle. Tito S T, kobity me, moc pozytywnej energii do was śle, śle. E. To było o czwartej dwadzieścia kwietnia dwudziestego. Poznaliśmy się, do dłoni dajesz mi papieroska zielonego i teraz nie mogę żyć bez niego. Pokochałem ją za uspokajanie. Marianina się zwie i nie jest zła, tylko to jest ściemy wmawianie. Jawne omamianie. E. Na Dzień Kobiet życzę, żeby każda tu prawdziwa dama nie była sama, żeby miała kogo kochać i była kochana. Jeszcze siostruni, Marceli i Mai, co dopiero pojawi się, się. Więcej niż wszystkiego, co najlepsze wam tu życzę E, E, E. Tito S T. Rozjebie. Elo.